Czy narcyza psychopatę można wyleczyć terapią? Kochani, dzisiaj powiem Wam, jak to wygląda neurobiologicznie i w tym pierwszym odcinku z tej serii opowiem Wam, jak funkcjonuje zdrowy, emocjonalnie dojrzały mózg oraz mózg psychopaty, narcyza i machiawelisty. Bo te wszystkie zaburzenia przeplatają się. Zazwyczaj nie ma stricte NPD, albo stricte machiawelisty, albo stricte psychopaty. One najczęściej się mieszają ze sobą. Więc posłuchajcie, jak to wygląda w zdrowym, dojrzałym emocjonalnie mózgu. Przyśrodkowa kora przedczołowa, odpowiadająca za centrum refleksji i kontroli, pomaga łączyć emocje z racjonalnym myśleniem i robi to dość dobrze. Przedni zakręt obręczy monitoruje konflikty, pomaga regulować emocje i kontrolować impulsy. Amygdala, centrum strachu, ale też sygnał uwaga, zagrożenie. Działa we właściwy sposób. Przednia wyspa pozwala odczuwać emocje własne i innych, czyli współodczuwanie. Brzuszne prążkowie, system nagrody odpowiada za poczucie satysfakcji. Jakie zachowania są w życiu dorosłego u takiej emocjonalnie dojrzałej osoby? Ktoś krytykuje cię w pracy, odczuwasz ukłucie w ciele migdałowatym, czyli lęk, stres, ale przyśrodkowa kora przedczołowa oraz przedni zakręt obręczy szybko studzą emocje i odpowiadasz spokojnie. Dziękuję za feedback, przemyślę to i sprawdzę. Widzisz kolegę smutnego, wyspa aktywuje współodczuwanie, więc pytasz, co się dzieje. Chcesz pogadać? Chcesz kupić ciastko? Brzuszne prążkowie kusi. Oczywiście, że tak. Ale kora przedczołowa mówi, może lepiej jabłko, bo mam dietę, albo bo to zdrowsze. Efekt, zachowujesz balans pomiędzy emocjami, racjonalnością i empatią. Potrafisz to kontrolować. Profil narcystyczny NPD, pełne spektrum Narcissistic Personality Disorder. Neurobiologicznie posłuchajcie, co się dzieje. Grzbietowa część zakrętu obręczy plus przednia wyspa są nadreaktywne przy krytyce i odrzuceniu. Połączenia przyśrodkowej kory przedczołowej z brzusznym prążkowiem są osłabione, więc nagroda z własnych osiągnięć nie wystarcza. Potrzebna jest stały dopływ podziwu innych. Insula, czyli wyspa, mniejsza objętość występuje, jest to udowodnione w rezonansie magnetycznym MRI, jest słabsze odczuwanie głębokiej empatii. Jakie są zachowania w życiu? Koleżanka nie polubiła narcyza na Facebooku. Wyspa i tę grzbietowa część zakrętu obręczy sygnalizują ból odrzucenia.
Narcyz dzwoni z pretensjami albo publikuje pasywno-agresywny komentarz. To samo ma miejsce, kiedy narcyz wyraża jakąś opinię na dany temat, a ty masz inną i się z nim nie zgadzasz. Ten sam mechanizm działa. On to odbiera jako atak na siebie. I nie zgadzasz się z nim? Albo się zgadzasz, a jak się nie zgadzasz, to jesteś wrogiem. W pracy dostaje sugestię poprawy projektu, zamiast przyjąć feedback, reaguje atakiem. Nie masz pojęcia o tej branży, nie wiesz w ogóle, o czym mówisz. Mówisz, ja wiem lepiej. W związku partnerka mówi, kochanie, potrzebuję więcej twojej uwagi. Narcyz odbiera to jako zamach na jego status i odpowiada chłodem albo krytyką. Dlaczego impulsywność i ataki mają miejsce? Bo nadreaktywna, grzbietowa część zakrętu obręczy, <clears throat> insula, alarmują przy byle krytyce, a brak dobrego hamowania w przyśrodkowej korze przedczołowej powodują szybkie wejście w tryb obronno-agresywny. Jak to działa, słuchajcie, u psychopaty? Brzuszno-przyśrodkowa kora przedczołowa i amygdala mają słabe połączenie. Widoczne jest to w obrazowaniu dyfuzji włókien nerwowych DTI. Efekt jest taki, że jest brak strachu przed konsekwencjami i brak awersji na cudze cierpienie. OFC, kora oczodołowa, jest uszkodzona w zakresie przewidywania kary. System nagrody w brzusznym prążkowiu jest nadreaktywny, czyli jest duża potrzeba tego i szuka natychmiastowych wzmocnień, czyli kogoś, kto będzie uwielbiał. Zachowania w życiu? Psychopata kłamie w negocjacjach, bo nie ma, w jego mózgu brakuje reakcji lęku w amygdali. Chłodne kalkulowanie, tylko to występuje. Widzi kogoś płaczącego, nie uruchamia się w nim empatia w insuli, zamiast tego pojawia się myśl, słabość, uwaga, można to wykorzystać, będę o tym pamiętał. Rozumiecie? To dlatego, jeżeli macie do czynienia z psychopatyczną osobą, kiedy zachowujecie się w jakiś sposób, coś was rani i mówicie o tym tej osobie, to ona znowu uderza w wasze słabe punkty. Bo ona zapamiętuje, że to należy wykorzystywać, że będzie miała dzięki temu nad wami przewagę. W relacji zdradza bez wyrzutów sumienia, bo w brzuszno-przyśrodkowej korze przedczołowa, bo brzuszno-przyśrodkowa kora przedczołowa nie integruje moralności z emocją. Dwie osobne rzeczy. Dlaczego atakuje kosztem relacji? Dlaczego niszczy relacje? Słabe <clears throat> brzuszno-przyśrodkowa kora słabe połączenie pomiędzy brzuszną przyśrodkową korą przedczołową i amygdalą plus silny system nagrody równa się natychmiastowa kalkulacja zysku ponad więzią. To jest ważniejsze. Kalkulacja zysku, efekt, korzyść, co z tego mam, jest dużo ważniejsze od więzi. Więź nie istnieje. To nie jest ważne.
Zbuduję sobie następną relację, pozyskam następną osobę, bo potrafię ją przyciągnąć i wciągnąć, ok? Z której będę miał korzyści. Machiawelizm. <clears throat> Ale jeżeli sobie nie zbuduję, to do Was wraca. Machiawelizm, neurobiologicznie, kochani. Grzbietowo-boczna kora przedczołowa jest nadaktywna, jest ciągłe planowanie i kontrola. Kora oczodołowa plus insula, czyli wyspa, wyczuwa karę i nagrodę i chłodno kalkuluje społecznie. Czyli te chłodne kalkulacje społeczne mają miejsce. Relacje społeczne to nie jest coś, co stanowi więź, przyjaźń i tak dalej. To jest kalkulacja. Czy to się opłaca, czy też nie. Zachowania w życiu. W pracy potrafi przez miesiące udawać lojalnego, a potem odbić projekt i zebrać zasługi. <clears throat> Po prostu okraść kogoś z jego pracy. W relacji wyznaje miłość, może nawet inwestować ogromne pieniądze, ale równolegle kalkuluje, czy ten partner, partnerka podnosi mój status, czy nie. Czy mi się to opłaca, czy nie. Czyli będzie dopóty, dopóki mu się to opłaca. Dopóki ma z tego korzyść, dopóki widzi tę korzyść. W polityce machiawelista manipuluje opinią publiczną, obiecując to, co zwiększy poparcie, a nie to, co jest prawdą. Dlaczego autorytet ponad relacje? No bo grzbietowo-boczna kora przedczołowa przydusza naturalny mechanizm empatii, a kora oczodołowa i insula patrzą tylko na zysk i karę. Kochani, w następnym odcinku powiem o tym, jak rozwija się w mózgu poszczególne te etapy, czyli od 0 do 25 roku życia, co się rozwija, jakie sfery się rozwijają, na które należy zwrócić uwagę, co się może dziać i co możemy w tym czasie robić, po to, żeby edukować odpowiednio i wspierać rozwój naszych dzieci, żeby wyrosły na zdrowe, emocjonalne osoby i kiedy to ma sens. Ok? I dlaczego przeprogramowanie w dorosłości osób już narcystycznych, psychopatycznych i machiawelistycznych jest trudne, czy łatwe, w jakim zakresie, czy można to zrobić, czy nie. Zapraszam Was na następny odcinek już za chwilę. Ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.